Siemanko wszystkim, z tej strony Bartek, a to jest taki gameplay z gry Scania Truck Driving Simulator i zaczynamy może, to i tak powiedzieć. Nie chciało mi się nagrywać z ETS-a, dlatego postanowiłem nagrać coś ze Scanii. Taka fajna gierka. Chodzi tutaj mniej więcej o pokonywanie dosyć trudnych tras. Jak widzicie, ja tutaj już trochę przejechałem. Nie wiem, może spróbujemy coś przejechać drugi raz. Może. Coś w tym stylu, wiecie? Zakrętu. Problem z GPS-em. Tak myślę, że weźmiemy tą drogę śmierci. Okej. No i co by tutaj powiedzieć, dawno nie dodawałem filmików. Niedawno dodałem ten filmik. Filmik z rolek, tam taka składanka moich wyczynów, także tak powiem. Ale tutaj musimy być oczywiście uważni, żeby nie popełnić żadnego błędu, żeby nie zahaczyć naczepą albo też tirem. Ło, ło. Trzeba trochę wolniej. I w opisie tego filmiku, tam co z rolek dodałem, to napisałem, <clears throat> że filmików nie ma, bo po prostu, że po prostu boli, <clears throat> jestem przeziębiony i boli mnie ucho, tak, bo niedawno byłem, wycieczka szkolna była i na basen jechaliśmy i woda mi się dostała, nie wiem, co się stało w ogóle, bolało mnie ucho. I tak samo cały czas mam kaszel i nieraz źle się czuję. Dlatego to powoduje, że nie nagrywam nic. Nieraz to też nie nagrywam przez to, że po prostu mi się nie chce. Ło! O jeny, zahaczyliśmy o kamień chyba. Tutaj trzeba powoli. Nie wiem, czy tutaj wykręcę. Tak, nie. Nie wiem, czy tutaj się cofa nawet. Aha, czyli do tyłu tylko. Nie tak.
Żebyśmy tutaj nie spadli tylko. Ja tutaj może podjadę trochę bliżej. O, i teraz. A i tak przyhaczyliśmy, wiecie. Niestety. Okej. Musimy tak. Nie, no w co walnęliśmy? A, to jest druga, trzecia kamera. Tutaj nie walniemy. Kara za zderzenie. Teraz powinno... O. Jest dobrze. No wiecie, trudno trochę jest tutaj sterować. Znaczy, nie, że sterować, ale trudno jest zrobić pewne manewry. Okej. O, nas trochę tutaj zniosło. O, i widzicie, zahaczyliśmy naczepą. Nie wiem, czy wy to też widzieliście. Jak nie, to cofnijcie film sobie. Czemu ja nie podjeżdżam? Coś nie tak tutaj jest, czy jak? Czy po prostu siły nie ma? Nasza Scania. No dawaj, dawaj, dawaj. No dawaj, dawaj. Ojen. Jakieś problemy ma nasza Scania z podjechaniem. Ale zaraz powinna nasza Scania się ruszyć. No jeszcze trochę. Okej. Jest dobrze. <clears throat> Przepraszam was za te takie dźwięki <laughs> z mojego gardła, bo naprawdę boli mnie gardło. Nieraz sobie muszę robić tak. <clears throat> Nie wiem, czy też dźwięki z gry słychać. Ciekawe. Jak widzicie, tak trochę na wariata tutaj jeżdżę. Okej, i mamy już metę naszą. Zobaczymy, jaki będziemy mieć wynik.
Może weźmiemy następne wyzwanie. Tak, z trzy wyzwania przyjadę. Tak myślę. Droga, którą miałeś jechać, jest w remoncie. Nie masz wyjścia, musisz pojechać brzegiem rzeki. Przed tobą trudne zadanie. Ta trasa zdecydowanie nie została stworzona z myślą o ciężarówkach. Ciekawe. I co my mamy teraz zrobić? Cofnąć chyba. Mamy cofnąć i jechać tu. Dobra. Muszę wam też powiedzieć, że tą grę wydawała ta sama firma co Euro Trucka, czyli software, coś takiego SCS, coś takiego, nie wiem, wiecie, dokładnie. Okej, tutaj już damy radę. Zahaczę tam. O, tutaj będzie trudno. Już tak widzę. Ale nie powinniśmy walnąć. Okej. Trzeba patrzeć w wszystkie lusterka, wiecie? Bo to naprawdę aż trudno przejechać, nie walnąć w coś. O! Widzicie, musimy teraz nawrócić. Musimy tutaj bardziej większy łuk, że tak powiem, zrobić. Okej. Wykręcimy tu. No, spokojnie. Kara za zderzenie. Co teraz? A teraz to, widzicie? Tutaj trzeba naprawdę mieć... Trzeba to sobie przetworzyć w myślach, że tak powiem, jakbyśmy musieli się zachować na tej trasie. Teraz chyba z przodu walnęliśmy. Nie, nie wiem. Zmieścimy się tam? O, ledwo co. Dobra, jedziemy dalej.
Czyli mamy na razie chyba 3 zderzenia tylko. O, 4. No jak widzicie, trzeba patrzeć w te lusterka, bo bez patrzenia to nie damy rady po prostu. Dobra, tutaj ledwo co. O, to jest to, że ja się za bardzo spieszę. Musimy obejrzeć, co tutaj przeszkadza. Może ja cofnę po prostu. Dobra. O! Wjechaliśmy w to? Okej. Więc może prosto. I tu. Damy radę? Damy radę. Jak widzicie, grafika nie jest zbyt ładna, że tak powiem. To znaczy, cienie są, wszystko jest. Ale ja chyba nie mam ustawionej grafiki na maksa. Okej. Tutaj. Tutaj z łatwością przejdziemy. I co teraz? Tu mamy jechać, czy gdzie? Ja się postaram tutaj przejechać. Tam widzimy, sobie leci. Kara za zderzenie. W co my walnęliśmy? Dawaj, dawaj, Scania, ruszaj, ruszaj. No. To chyba będzie meta. Tak mi się zdaje. Albo nawet i nie. <clears throat> Idziemy teraz. A, tu. Mam trochę długą naczepę. Więc tutaj musimy bliżej podjechać.
Ło. Cały czas patrzę w te lusterko. Okej. Tam. Wszystko ok. I tu. Ło. Dobra. Jakoś tam dojechaliśmy. <laughs> Dobrze. No to następne wyzwanie. <clears throat> I co to za wyzwanie? Powódź. Silne opady deszczu w pobliskich górach sprowadziły na miasto katastrofę. W niektórych jego częściach brakuje jedzenia i środków ratowniczych. Zalane obszary wydają się przejezdne, ale musisz zachować maksymalną ostrożność. Postaraj się dowieść pomoc tam, gdzie najbardziej jest jej potrzeba. Okej. Trochę nie umiem czytać, że tak powiem. Nie czytam za dobrze. Okej, o, tutaj nie przesadźmy z prędkością. Jaką naczepę mam długą? O, trochę długa jest. Jak widzicie, wszystkie belki są nawet pod wodą, więc nieraz nas podnosi do góry. Okej, tu. Trochę mało mówię, wiecie? Bo w co my walnęliśmy? Trochę mało mówię, bo bardziej się skupiam teraz na przejechaniu tej trasy. A w co tam walnęliśmy? Ło, ło, ło. Teraz będzie trudno. Okej. Nasza przyczepa przejechała jakoś tam. Teraz tu. I tu. Ło, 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 ledwo co. Ledwo co przejechaliśmy tam koło tego drzewa. Teraz musimy trochę bardziej tak. Czy nam się uda? Popatrzmy. Ale co to było? Walnęliśmy chyba. Nawet samochód <laughs> podrzuciło ten drugi.
Okej, tam przejedzie przyczepa. <clears throat> Najgorzej to jest z tą przyczepą, bo gdy przejedziemy na przykład przejedziemy naszym tirem, to nie zawsze przejedziemy naczepą. O, jaka ta, że tak powiem, krótka trasa. Dobra, teraz będzie ostatnie wyzwanie na dzisiaj. Nie wiem, czy słyszycie, ale mówię trochę przez nos. O, podjedź ciągnikiem do naczepy ze sprzętem nagłośnionym. My tyłem mamy pojechać, czy jak? Tutaj damy nawrócić. Damy radę nawrócić, czy jak? Damy radę. Okej. No nawet ciągnikiem trzeba uważać, jak się jedzie, bo tutaj wątpię, czy bez żadnego zderzenia przejadę. Jak widzicie, jakiś tutaj koncert rockowy. Ludzie jakoś się tam poruszają jak w Fifie. <laughs> Oczywiście w Fifie w tej starszej wersji, bo w tych nowszych to już inaczej się kibice zachowują. Ło, ale tutaj trudno. Okej. I teraz co mamy zrobić? Tutaj jest nasza naczepa? Tak. No to cofanie będzie najprostsze, że tak powiem. A my jeszcze chyba tam będziemy musieli jechać. Przed nami. Mhm. Tam widać metę. Jakoś zaczepimy tą przyczepę. Okej. No, trochę trudno. <laughs> Nie trochę, tylko nawet bardzo. A. Walnęliśmy.
Weźmiemy inaczej tutaj podjedziemy. Nie wiem, czy tutaj bardziej podjechać pod ten samochód, czy jak to zrobić? Czy od razu tutaj manewrować? Nie wiem, zobaczymy, jak to wyjdzie w ogóle. Czy ja tu nie przywalę? Nie. Okej, i teraz byśmy musieli wyprostować. Okej, teraz jest dobrze. Teraz podjedziemy jak najbliżej, żeby tam nasza przyczepa dała radę. O, widzicie? Kolejna trudność <clears throat> na tej trasie. Ło! Aha, tutaj mamy... Przed nami nic nie ma. Dobra. Ło! Jednak jest. To powinniśmy przejechać. Daliśmy radę. Dobra. No i do mety oczywiście. Teraz. Teraz nie możemy tutaj walnąć. Ty. Ty byś tam się posunął, a nie. <laughs> Tą Scanią. A nawet muszę sprawdzić, czy wszystkie tiry tutaj... Nie, to już nie zobaczę. Chciałbym zobaczyć, czy po całej tutaj mapie są porozstawiane tiry marki Scania tylko. No dobra, jakoś tam przejechaliśmy. Obecny wynik <laughs> 0 punktów. Wyzwanie ukończone, 300 punktów. A, zdarzenie z otoczeniem, minus 400, dlatego mamy 0 punktów, wiecie? No dobra, no to co? No to co? <clears throat> Ja bym się teraz z wami żegnał. Zachęcam was do subskrybowania mojego kanału, jak i oceniania filmów i komentowania filmów. Na co liczę zawsze, na te komentarze wasze. No myślę, że się odcinek spodobał. Wiem, że trochę zamulałem, bo jest już trochę późno. No i co? Ja się z wami żegnam. Komentował dla was Bartek. Cześć!